Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wobec nauczającego Jezusa nie brakowało zamieszania. Od podejrzliwych pytań, czyż nie jest on z Nazaretu, przez wyrzucanie z miejscowości, jak w krainie Gerazeńczyków, po konkretne wzięte w ręce kamienie, by go ukamieniować za bluźnierstwo. Po drugiej stronie reakcji na Jezusową działalność są ci przychodzący, zdesperowani, potrzebujący. Jeszcze inni, których pociąga Jego nauka, może również osobowość, sposób bycia. Tak zaczyna się wiara od zaintrygowania, które pociąga dalej i dalej. Za kamienie złapią trzymający Boga w ciasnych słowach i zasadach. Tymczasem to nie On mieści się w naszych słowach, ale my i cała rzeczywistość w Nim, w słowie, które streszcza wszystko.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.